Ale udałeś.
O!
Zdarza się.
Dobra. Weselny klimat, tak się zaczyna. Ty, a Kamstar to <laughs> zajęł się tak samo jak ja, że jest nienaprawione. To Kamstar musiał zajebać.
Tam.
North?
Kurde.
Poczekaj, nie, poczekaj.
North?
Ale poczekaj.
Lawka mi no czy ja mogę grać w grę?
Albo jakby go
Nie patrzcie
Dobra, Uwaga, pułapki.
ciężko powiedzieć.
Kumpla.
Jestem szeryfem i se kliknąłem losowo, bo zawsze tak robię jako szeryf w pierwszej rundzie. I on musiał być
Gratulacje, gratulacje mózgu, debilu.
Na pewno nie.
Dobra, nie ma.
Pamiętacie, żeby kiedykolwiek
Nie ma.
Mówiłem, żeby nie głosować na Norfa, ale wyjątkowo na Norfa.
Poczekaj, ale poczekaj.
Dzisiaj i dwa razy zginąłem w pierwszej rundzie o Kuboksa i o kogoś jeszcze.
Poczekajcie, bo zabił, to jest przy trzech osobach zabił, no poczekaj, no może to mieć sens.
Ej, dobra. dobra,
Losowo ja klikam se po prostu, jak jestem
tak być akurat
A to jest epic taktyka, zabijasz przy wszystkim, mówisz, że byłem szeryfem, zgadłem. I wtedy już nie masz tego, nie?
No. W sensie, dziwne, że się zawahał na początku.
No.
Ale na zabijać szeryfem w staku,
no.
No jak się zdziwiłeś, debilu, że zabijasz, dobra, teraz
nie, Bo wiem, że ja go zabiłem, bo za pierwszym razem się wyjebałem o Kuboksa, kiedy myśleliście, że to Kubok zabija jako szeryf, a raz się wyjebałem o Depression albo Janinę.
dobra.
Skipping.
Jaki skipping? Chłop strzela,
toilet.
Zabiłem, k***a, skip! Znaczy, nie,
toilet.
Nie grajmy jak debile, nie grajmy jak debile, Norfa.
Jestem szeryfem, no k***a.
Norfa.
To lecę k***a, Texas tam.
Jesteście k***a, no nie wiem, inwalidzi!
Ej, ale co to k***a, gorszy?
A co, jak gorszy?
Ej, Bo cię k***a, Twitch partner?
Nie macie mózgu!
Twitch partner?
Tak mówi.
Co ty cię?
Bo na wózku jeździ.
Chłopie, ogarnij się.
Co by ci się
Najgorsze jest to, że Norf mówi prawdę, zajął sobie o kurwa Janina. I czemu ja... A bo ja muszę kogoś zająć, żeby mieć pierwsze ability?
Ja
Dobra, Ewron! Ewron!
Nie, nie.
Słucham?
Coś? Jeden
Ewron.
Zabił przy mnie, bo myślał, że światła już zgasły, a ja zrobiłem fixa. Engineerem.
Debil, teraz zginiesz.
No następny umiera.
Po pierwsze jesteś debilem, ale po drugie to nie byłem ja. Jeżeli zabił ktoś przy tobie, to prawdopodobnie ktoś się zamienił we mnie.
Ale to przez 20 sekund biegałeś za mną? Tak jakby?
Ej,
Ja nie biegałem za tobą w ogóle?
No.
Ej, kto był przy tobie teraz? Dosłownie teraz.
No niedaleko był Troja, co?
Czekaj, bo to jest takie
No to Troj chyba się...
Ale nie, Troj, ale Troj, dobra, czyli Kubok jest medykiem, debil.
Nie.
Poczekaj.
Czyli strzelił Janina powiedział, że jest inżynierem i Kubox go pewnie a Janina kłamie.
tak, nie.
Co ty?
Nie, Powiedział, kto stał przy
Nie.
Nie słuchajcie się go, proszę!
tobie.
Dobra, Janina,
To jest.
Nie, Angela, debilu.
Nie.
Powiedział Kubox, kto stał przy tobie.
Tyle godzin w tą grę,
Angela powiedział, kto był przy tobie, więc to od razu automatycznie Kubox był medykiem.
Dobra, okej.
I dlatego go zabił.
To zwierzak,
dlatego go zabił.
zabił. Ja wierzę
Zwierzak fair point. Zwierzak fair point.
Poczekajcie. A Troj nie był. A Troj nie był przy mnie tak dosłownie na mnie, więc możliwe, że jakiś super jest. Możliwe, że jakiś super jest.
I teraz są dwie opcje. Albo Janina kłamie i Kubox walnął inżyniera, albo Janina...
Nie jest.
A Teraz żyło?
mówiłem?
No to Janina musi być.
Nie jest, Angela.
Nie jestem, czyli Angela musi być.
To Angela jest?
Błagam,
Ej, dobra, kto za kogo, bo ja nie rozumiem jak...
Teraz zdedał?
Nie wiem, kogo zwierzak próbował zabić. Nie wiem, czy on mnie próbował nie zabić
Zwierzak próbował Janinę! Nie.
Ale ja jestem czysty i dlatego
Nie, on próbował
Dobra, Janina. Dobra. Uznajmy, że Janina nie jest... Dobra, uznajmy, że Janina jesteś clearem, ale to w takim razie ja przy tobie nie biegałem. I teraz co się stało?
W tamtej rundzie ja pobiegłam od razu do dołu, wy wszyscy byliście tam razem.
Ja czasem muszę mieć dużo przyjaciół.
Tam prawy górny, ktoś cały czas w twoim skinie biegał, cały czas 15-20 sekund za mną biegał.
Chyba,
Morphling.
Nie, to nie jest Morphling, to jest ten Venerer. I on wtedy może...
A.
Obiecuję, że nie jestem impostorem Na mały paluszek.
No to nie ja. No to teraz jest...
Weźcie!
On... To skoro on jest inżynierem, to jakim cudem dwie osoby się teraz podczas głosowania? Chuj wie. Lecimy, k***a to. Dobra. Dobra, muszę mieć jakiegoś przyjaciela w tej rundzie, widzowie. Muszę mieć przyjaciela, który powie, no stary, biegam z tobą. Dobra, depresja. Depresja, k***a. Chodź. Depresja z Weselny klimat. A widzowie, ja muszę tak klaczować, będąc samemu killerem. Lawek został i nawet nie ze swojej winy. Norw w niego po prostu strzelił.
Weselny klimat. Tak się zaczyna. Biały welon. I Angela mnie za... I ja myślałem, że buduję jakieś alibi. A to jakie alibi buduję, jak tu Angela jest jakimś killerem. Ona se właśnie zrobiła taką rotację człowieku, a to my tym. Patrz, 18 sekund i nikt nie naprawi. 16, 15, ja jeszcze to wygram na ja wygram to na ten stabilizator, rozumiesz? 10, 9, nie, depresja. 7, 6, 5, ja Niesamowite!
Najlepsze jest to, że dlatego, że Depression nie wie jak grać.
Wygrało dwóch killerów, którzy nie żyją. Pozdro! Ej, co się dzieje? O k***a. No dobra. No dobrze, no dobrze, no dobrze, no dobrze, no dobrze, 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 dobrze. Dobra, bo tu zaraz bomba. Ta, zobaczymy jak bomba No tutaj nie mogę robić tych, no nie mogę robić... Patrzcie to, patrzcie to, patrzcie co zrobię. Zamienię się w Troja. Myślałem, że najpierw wybieram, a potem się teleportuję. To było niefortunne, co zrobiłem.
Czemu siebie zabiłem?
Dobra, uwaga, poczekaj, poczekaj.
Nie, ty nie zabiłeś Troja, to Ewron się zajebał.
Ej, ja tłumaczę, uwaga, tłumaczę, co ja zobaczyłem tam.
Widzowie, bo ja wam wytłumaczę, dlaczego tak zrobiłem. Bo jest Morphling, który najpierw musi wybrać, w kogo się chce zmieniać, a dopiero potem ma kolejny przycisk, żeby się zmienić. I ja teraz kliknąłem glitch i chciałem wybrać Troja na później, a <laughs> okazało się, że przecież jestem glitchem i już się zamieniam i było dwóch Trojów i myślę, ja...
Troja, ale Troj za Norfa. Troja...
Żyje.
No, Ewrona za Norf. I wiecie skąd to wiem? Bo ja...
Nie.
I mi spadła tarcza i ja od razu poleciałam.
Nie, no Ewron był szeryfem. Ewron był szeryfem, bo ja... Troja
Czemu ja
Ale Ewron się zamienił w Troja.
Nie.
Ewron był dobry, dlatego wiem, że
zamienił. Przecież Ewron się w
Norf nie, Norf nie. Norfa tam nie było.
Norf był 100% dobry.
na dole.
Jak Norf teraz wyleci, mimo że ja za Troja, to jest hit.
Ona jest
nie, ale Jester jest nie.
Obchodzi, wolno ją
Inny Angela Jester.
Jakiegoś Ewron na pewno ja zrobiłem.
Miałam od Ewrona tarczę.
Norf i go
A ewron zamienił się w Troja.
Nie, Norf wcześniej zginął. Ja pierwszy widziałem tą Ewron zabił Troja. Ewron zabił Troja.
W takim razie.
Przecież nie, Ewron się zamienił w Troja, wózek,
Troja,
Uwierzcie mi, że
wózek rozjechał wózek, co mam wam powiedzieć, no?
Norf jest zły.
Tak, ja jestem zły, bo Ewron nie żyje.
Kto by inny dał mi tarczę niż Limper Kamil, no? Go!
Przecież go nie
Skip ta runda.
Jeszcze Trojowi czemu się...
Spod bloku.
Się tam, słyszysz? Twoja stara Norf.
Toksyny.
Wiecie, co jest najgorsze? Że Norf jest kurwa najmądrzejszy, on kurwa mówi cały czas dobre info. Byłem szeryfem i zajęłem wózek, zajęłem wózek, a nikt go kurwa od 2 godzin nie słucha. A on ma kurwa zawsze rację. Był szeryfem i zabił impostora, a każdy teraz krzyczy, że wózek za wózek.
Janina zabił, Janina zabił, Janina zabił,
Nie, dobra, Norf.
Widziałeś to, widziałeś to.
Norf
zabił
To był Norf.
Ciebie.
To był Norf.
Ja byłem na kamerach.
O kurwa. I Angela teraz widzi.
Nie, Norf, rzeczywiście to był Norf. Jeszcze z poprzedniej rundy.
To był Norf.
Ale Janina...
Poszedłem ją zabić.
A może ta gra jest zlagowana?
Kubox nawet nie wie, kto zabił.
Nie.
Teraz rozumiem, dlaczego on się patrzy w ziemię na GTA bez kitu.
Tu byłeś tam dokładnie.
Ja stałem przed drzwiami,
ja i Depression jesteśmy w...
To nie byłeś ty, dałeś mi tarczę, tylko Troj. No Angela, ja byłem wózkiem. Wózek zabił wózek.
Nie, no,
Nie wiem.
Wózek zabił wózek.
Albo ja mam tą grę zlagowaną i za nie widzę, albo te kile są jakieś
Norf.
Popłaczę się.
A ty Depression, charyzma pięciolatki, stoję koło ciebie, a ty... Nastał koło mnie, no.
No.
Dzięki za obronę, staliśmy koło siebie.
Dobra. No.
Janina za... Jesteście tacy,
Norf cierpi za grzechy tego, że ja zmisklikowałem i się zamieniłem w Troja przy Troju i spanikowałem i stwierdziłem
Ciało przeskakuje z jednej do drugiej, mówię ja
A jest Kleklono teraz traitorem. Ja proszę Norfa.
O kurwa, przyniosłem cię Norf, ale kurwa,
Ja się cofam w rozwój.
Mówisz przy ludziach, wózek zabił wózek, bo ja się zamieniłem w Troja przypadkiem.
No przecież ja się patrzę w niego zamieniasz i go zabijasz.
Stary, Bo ja zmisklikowałem, nie chciałem, wiesz, w niego i się zamieniłem przy nim. To myślę, o kurwa, panika, to go nie? Ty za... Ja tak, wózek zabił wózek, Angela tak.
bo on na bomby stał mojego
Angela tak, nie, on mi dał tarczę.
To jest przecież to...
O, ja
Najlepsze jest to,